Dzień dobry.
Dzień dobry, dawno nie było klapsa.
Radek Teklak, Janusze Startupów.
Jacek Karaś, Janusze Startupów. Dziś wersja bardziej audiodeskrypcyjna, ponieważ weszliśmy też w podcasty. Oczywiście podcasty są dla wszystkich tych, którzy są albo znudzeniem patrzeniem na nas, albo generalnie znudzeniem patrzeniem na innych ludzi. Może pracujecie w banku albo w Biedronce na kasie, ile można oglądać te ryje ludzkie.
Czyli jednak opowiedziałeś ten dowcip. <laughs>
Opowiedziałem ten dowcip, który wymyśliłem sobie ja tutaj skuterem z Placu Zbawiciela. Pozdrawiam.
Okej.
I co do tego jeszcze, jaki tam jeszcze był żarcik? Albo na przykład ktoś, kto wykonuje bardzo ciche prace domowe, bo rozumiem, że słychać, ale nie widać. Ewentualnie może 50 milionów, rzekomo 50 milionów fanów filmu Bird Box z Sandrą Bullock, czyli...
See no evil, hear no evil.
Albo każdy, kto się bawi z dziećmi w tę grę, że jak zasłoni sobie oczy, to mnie nie widać.
Peekaboo.
Peekaboo.
Tak.
Na pewno tak, dobrze. Dziś oczywiście dużo tematów, wiadomo, Gra o Tron, ale też inna śmierć, która dotknęła internet, oraz śmierć zawodowa pewnej pani na kolei w Niemczech na szczęście, nie w Polsce, a także śmierć sztuki w Polsce tym razem, w wydaniu cyfrowym sztuki wysokiej, no powiedzmy wysokiej, niech będzie to, tak.
W wydaniu cyfrowym niestety. Wysoki, wysoki. Nie będziemy tu szydzić z wzrostu.
Tak. Oraz też miły akcent zwierzęcy, żeby wyrównać tę smutną śmierć.
Tak.
To może zacznijmy może taką metodą salami. Zła nowina, dobra nowina. To może, o tak, zacznijmy od złej.
Zaczynam od złej nowiny.
Może Grumpy Cat, ulubiony kotek Radka.
I ulubiony kotek internetów, niestety.
Tak, na szczęście nie wiem, czy wy wiecie, czy nie, pewnie większość z was tak, bo rozumiem, że te 20 osób, które ogląda, to 19 znajomych Radka i jedna osoba ode mnie z rodziny, która akurat, której udało się złapać internet dziś po drodze. Ale Radek ma profil na Instagramie Grumpy Radek i akurat dla niego śmierć Grumpy Cata jest dobrą nowiną, bo pozew sądowy został wycofany.
<laughs> Tak, nie muszę płacić 20 milionów dolarów za wykorzystanie nazwy i wizerunku, gdyż mają głównie wizerunku, gdyż teraz właściciele mają niestety inne zmartwienie.
Głównie w wizerunku.
Grumpy Cat, kotek, którego wszyscy znają, w 2012 się pojawił między nami jako 11-miesięczny, taki mały kitek, ale od samej maleńkości był jakoś taki zdenerwowany na świat, miał taką minę. I to były jeszcze te czasy, kiedy te memy były fajne i dobre i wszyscy pokochali Grumpy Cata i właściciele zarobili na nim miliard dolarów i dlatego jestem podwójnie wstrząśnięty tą śmiercią, że nie dało się kota uratować, nawet pomimo tego, że właściciele opływali w luksus dostatek.
Tak, kot opływał w luksus.
Kot opływał też w luksus i dostatek, i wykończyły go niestety. I uważajcie na swoje koty, bo to jest bardzo często u kotów zapalenie dróg moczowych i to trzeba być czujnym. Więc taki awareness wzbudźmy, że patrzcie na swoje koty i sprawdzajcie, czy dużo piją, Bo i nerki, i odsik to bardzo ważne, więc piwo dla każdego kota.
Tak. Piwo dla kotów, to jest pomysł.
Nie za dużo, bo kot pijany jest kotem śmiesznym, nie pytajcie skąd wiem. Jest za śmiesznym. Nie wszyscy są w stanie to znieść.
Rozumiem. No i tutaj taka historia, też jakby taka lekcja, że pieniądze nie potrafią niestety uchronić przed chorobą i nie uratują człowieka ani kota, trochę jak z Macaulayem Culkinem.
Niestety tak. Tak. Tutaj dla naszych słuchaczy, a nie oglądających, ująłem swoją twarz w dłonie, co w tym programie zdarza mi się nader często.
Także tak. Dobrze, to może idźmy dalej do rzeczy, które się kończą. Jamie Oliver.
No kurde, dzisiaj w ogóle mamy jakiś taki odcinek jak na 1 listopada.
Końca.
Same śmierci i same upadki.
Same odejścia, no bo odchodzi ten tydzień, za chwilę wyląduje weekend. Human Traffic, będzie trzeba jeszcze raz obejrzeć.
Tak.
Także tak, Jamie Oliver, który oczywiście zrobił wiele dobrego dla świadomości jedzenia, to przypominam dla tych, którzy w internecie są od niedawna, czyli od jakichś 5 godzin, że Jamie Oliver to kucharz brytyjski,
Brytyjski kucharz, szef.
szef kuchni brytyjski.
Tak, szef. Tak on
Raczej już nie szef, bo musiał, nie no, rozumiem, że coś tam gotuje, ale naprawdę był taką pierwszą gwiazdą absolutną z takiego pierwszego dobrego pokolenia, która jeszcze stworzyła swój wizerunek na telewizji i na różnych kampaniach związanych z jakością jedzenia.
był.
To oczywiście jeszcze były czasy, gdzie nie śniło się nikomu, że weganizm może być czymś innym niż tylko zjadaniem darmowego jedzenia od Hare Krishna.
Jedzeniem. Tak.
<clears throat> Tylko może być pełnoprawną dietą, z pełnoprawnym sposobem żywienia się.
Tak było.
No nic, no i oczywiście na plecach tej swojej popularności Jamie Oliver otworzył sieć restauracji. Nigdy tam nie byłem, chociaż raz na lotnisku mi się zdarzyło, nie można tam nic zjeść sensownego. No ale myślę, że to jest też jakby powód, dlaczego te sieci restauracji jego bankrutują.
No, ja jeszcze, tak.
Czy ty, Radku, miałeś przyjemność? Miałeś przyjemność?
Przyjemności nie miałem, natomiast miałem przyjemność korzystać z książek Jimiego Olivera pod tytułem 5 minut gotowanie, 10, 15, 20, półgodzinne gotowanie.
A, tak.
Mnie tam zachwycają nawet nie jego pomysły na jedzenie, które są naprawdę niezłe, ale to, jak on usprawnia ten proces, jak jest, że zaczynasz to, wstawiasz wodę, w tym czasie robisz coś, a coś już masz, w związku z czym nie robisz rzeczy po kolei, tylko robisz rzeczy jednocześnie, ale on opisuje to tak jak w algorytmie komputerowym, że w zasadzie każda pierdoła kuchenna, jaką byłem jeszcze 2 lata temu, sobie poradzi ze zrobieniem trzydaniowego pysznego.
Tak. Równolegle.
Naprawdę te przepisy są świetne.
Powiem, że jajecznica i pomidor to nie są dwa dania.
Nie, to robiłem kiedyś. Później zacząłem robić inne rzeczy. I tak, 20-30 minutowe Posiłki Jamie'ego Olivera. Naprawdę w 20 minut możecie się obrobić, jeżeli przygotujecie sobie rzeczy. A dlaczego zbankrutował? Jamie Oliver twierdzi, że no to głównie w niego uderzył Brexit. Musiał pozamykać, to znaczy pozamykać, no, funt się wiadomo osłabił, się nagle okazało, on miał
Osłabił. W Polsce może wszyscy nadal żyją tym, że funt powinien by być za 10 zł, wiadomo.
za 7 w ostateczności.
No co najmniej za 7, ale najlepiej to za 15, żeby można było sobie tam spokojnie popracować, tu wrócić na emeryturę.
Mhm. Tak właśnie.
No ale gospodarka światowa się <laughs> rządzi trochę innymi prawami. Chyba że chcemy być do końca świata krajem trzeciego świata.
Więc... A on miał sieć włoskich restauracji, więc import, no bo no mógł się oprzeć na brytyjskich pomidorach, ale kto chciałby jeść brytyjskie pomidory, więc musiał importować rzeczy, składniki potraw. Koszty go wykończyły, więc główną winą Jamie Oliver obarcza Brexit. Sam wpakował mnóstwo prywatnych pieniędzy, żeby ratować, no ale się okazało, że się nie da. Niektórzy twierdzą, że Brexit nie był jedynym powodem, że brak elastyczności u niego, poza tym jak się zarządza dużą siecią dwudziestu kilku restauracji tylko w Wielkiej Brytanii, no to trzeba jednak z mniejszą bezwładnością działać, jak się okazuje. No i niestety brytyjskie restauracje zostaną zamknięte. Te, które są na franczyzie, rozsiane po całym świecie, po Europie, <clears throat> będą działać.
Pewnie nie. I na lotniskach też można zawsze spotkać.
I na lotniskach też się ostały. Trochę szkoda, ja mam nadzieję, że jakieś inne projekty będzie Oliwier ciągnął, bo tak jak Jacek powiedział, no naprawdę
No ciekawe to jest tak, bo teraz widać, że jest już zupełnie jakieś kolejne pokolenie tych kucharzy, szefów i już bardziej takie instagramowe.
wzbudził.
No i też oczywiście takie inne rzeczy, pewnie weganizm i jakaś taka kuchnia fusion.
Tak.
Nie wiem w sumie, czy kuchnia, nie wiem dlaczego powiedziałem kuchnia fusion, chyba takiego, to chyba tak, ale przynajmniej konfliktu.
Raczej kuchnia confusion.
Swoją drogą polecamy też to miejsce na Hożej, czy tam Wilczej. Chyba na Hożej. I no i tak, no i te jego książki, które rzeczywiście były takim super przewodnikiem po tym, jak zyskać takie umiejętności kucharskie, bardziej niż jakieś tam dania robione.
Niestety w naszej piwnicy nie mamy internetu, nie sprawdzę wam, czy to chorza.
Dobrze, a propos...
Właśnie, bo chciałem się ciebie coś zapytać.
Nie, no na Hożej jest za Yumiko Vegan Sushi, to na pewno.
Okej, chciałem się ciebie zapytać.
Naprzeciwko Okienka Życia. Próbowałem tam wielokrotnie wepchnąć moją siostrę, ale się nie udało. Nie zmieściła się.
Pozdrawiam siostrę Jacka. Ja się chciałem cię zapytać, czy ty wiesz, co to jest tchemuba?
Tchemuba?
Tchemuba.
Tchemuba. Myślę, że jest to pewnie jakieś słowo z Talmudu.
<laughs> Na Wilczej 60 jest kuchnia konfliktu.
Nie mam pojęcia, co jest.
Nie, Tchemuba to jest projekt Borysa Szyca, znanego aktora, znanego bardzo dziennikarza, miłośnika Walmarta Jarosława Kuźniara oraz seryjnego inwestora Marka Maślanki.
A na Wilczej. Nie, przepraszam. Miłośnika optymalizacji kosztów podróży.
I przy okazji optymalizacji kosztów podróży.
Oraz nie zapominajmy naszego patrona.
Tak, patrona naszego programu.
Znaczy to jakby my wiemy o tym, on nie wie.
On nie wie, <laughs> nie mów.
Ale pytanie, czy w ogóle jest świadom swoich biznesów, skoro Tutaj powstała ta, jak ty mówisz, że się nazywa Demuba.
Themuba, Demuba, czyli Theater Musical Ballet.
Demuba.
Znaczy music, nie musical.
Temu, czyli Temuba.
Temuba.
Podejrzewam, że tak się zaczyna i pewnie Borys Szyc albo Boże, jak się nazywał ten aktor, który zagrał wspaniałą rolę w tym wspaniałym filmie z super efektami specjalnymi Wiedźmin, Michał Żebrowski.
Michał Żebrowski.
Czyta to pewnie na takim przydechu.
Borys Szyc, myślę, że mówi Demuba, bo to jest swojski chłopak. Borys Szyc, pozdrawiam, bardzo lubię Borysa Szyca.
Swojski jak Piłsudski.
Więc była drobna opłata na tej platformie, bo to taka platforma.
Tak, bo ważne jest to, że to jest platforma, która została nazwana Netflixem dla kultury, teatru, kultury wysokiej, chociaż jakby tutaj model trochę jest mało Netflixowy.
Do teatrów, tak, do kultury wysokiej. Mhm.
Ja bym to bardziej widział jako pay-per-view.
<laughs> Coś takiego.
No ale rozumiem, że tak jak Uber, no jeżeli Uber dla nie pasuje, to trzeba złapać się Netflixa dla.
Tak.
Pytanie co potem. No i tutaj rozumiem, że model biznesowy był taki, że można było za tak, symboliczny hajs obejrzeć, czy
20 zł miesięcznie. Właśnie nie wiem, czy miesięcznie, czy to było, nawet nie wiem, czy to był system abonamentowy, czy pay-per-view, czyli oglądamy za to, za co płacimy.
Nie, wydaje mi się, że za każdą sztukę, w sensie za każdy spektakl, przedstawienie płaciło się i potem ono było dostępne.
To znaczy.
No jakby w artykule Press, z którego tutaj korzystamy, którym się podpieramy nieudolnie, jak widać, bo Radek ma na początku artykułu <laughs> wyświetlony komputer, a ja to przejrzałem tylko w łazience.
Mhm. Nie, ja byłem też na stronie Demuby.
Tak, ale tam nic się nie da zobaczyć, bo od razu trzeba się zarejestrować.
I pierwsze pytanie z faku, czy mogę oglądać na telewizorze? <laughs> Nie mam pytań.
O, drugie, obraz buforuje się, zacina.
I czy na jakich platformach można obejrzeć gałę? No i dziękuję, nie mam więcej pytań. Słuchajcie, no to.
Także tak, czyli płaciło się za pojedyncze spektakle, czyli to nie był system abonamentowy. No i cóż, no zostały tam jakieś puszczone. Ja przyznam się szczerze, że nigdy o tym nie słyszałem, a tutaj hashtag nerd alert raczej byłbym tym potencjalnie zainteresowany.
A Jacek mieszka w internecie i akurat do Jacka powinny.
Nie no, mieszkam w Ursusie, więc byłbym potencjalnie zainteresowany wszystkim, co można obejrzeć w internecie, żebym nie musiał nigdzie dojeżdżać.
Ale mieszkasz w internecie.
No bo oczywiście zdarzyło mi się i obejrzeć spektakl transmitowany przez Teatr Szóstego Piętra online, gdzie tam wykupiłem dostęp.
Okej.
I zdarza mi się obejrzeć też jakieś sztuki teatralne na Ninie, w sensie w Ninatece, i zdarza mi się też przez BBC Player. Niekoniecznie BBC Playerem, ale <laughs> sztuki BBC, tak, więc
Znaczy ja mam problem z tym portalem. Znaczy mam problem taki, że dowiedziałem się o nim przedwczoraj z artykułu Pressu, więc to jest pierwszy problem, że nie dotarła do mnie ta informacja. Drugi problem jest taki, że płacenie za sztukę oglądaną w telewizorze albo na komputerze jest o tyle bez sensu, że teatrów telewizji archiwalnych, nie takich bardzo starych, jest mnóstwo w sieci. A po trzecie, jak ja idę do teatru, to
chcesz mieć kontakt z żywym aktorem, Nie, no, oczywiście, że tak.
wiesz co, trochę tak, ja za to płacę. No byliśmy, znaczy nie byliśmy razem, ale byliśmy na tym samym spektaklu Króla. Byliśmy na Królu Twardocha I był tam taki moment, że młody człowiek wychodzi i zaczyna nucić naprzód Warszawo na walkę krwawą i patrzy na widownię i mówi, żeby śpiewać.
Tak.
I powtarza jeszcze raz prośbę. I ja zacząłem śpiewać, ale nikt się nie przyłączył, a potem powiedział, że jesteśmy tchórze. Więc chodzi o tą interakcję, chodzi o to, że żywy aktor może się, nie wiem, pomylić, potknąć, przewrócić.
Jesteśmy tchórzami, bo tak to byśmy już dawno wyszli z Unii Europejskiej, jakbyśmy nie byli.
Oczywiście, że tak.
Tak.
Stanęlibyśmy w końcu na nogach, a nie klęczeli.
Nie no, oczywiście chodzi o taką efemeryczność tego, że każdy spektakl, jakby na to nie patrzeć, jest trochę inny i jednak jest tam jakiś genius loci.
No, trochę tak.
Loki. Mhm.
Znaczy ja rozumiem, że to jest atrakcyjna, mogła być atrakcyjna forma dla ludzi, którzy do teatru muszą się wybrać. W sensie muszą wsiąść w samochód albo autobus, albo pociąg, przyjechać do miasta, w którym jest teatr. Nie wszędzie są teatry. I obejrzeć.
No tak.
Natomiast no, dla mieszkańców większych miast, gdzie są jakieś tam teatry, no to właściwie jedynym...
No, znaczy ja się z tym trochę nie zgadzam, bo na przykład ten... Wow, nie sądziłem, że dojdzie do takiej <laughs> dyskusji, ale to może to będzie trzeba wyciąć. Ale na przykład Hamlet Roberta Icke'a, który jest absolutnie obłędny i Andrew Scott tam gra i nigdy bym go nie obejrzał. W sensie oczywiście mógłbym polecieć do Londynu albo i tylko przez to, że był na BBC.
Tak. Więc Jacku, gdybyś mi nie przerwał, właśnie miałem dokończyć swoją myśl.
Jezu, jakbym ci nie przerywał, to przecież byśmy zamknęli ten program w następny piątek.
<laughs>
Zróbmy taki program, taki stream. Jak Joe Rogan, 4 godziny i ludzie tak.
48 godzin później, więcej kawy, więcej kawy. Nie, bo chodzi o to, że ja oczywiście zgadzam się, że teatry, że jeżeli jest jakieś tak zwane kultowe przedstawienie na deskach teatrów londyńskich czy nowojorskich, no to oczywiście, że ja to pójdę, zapłacę za bilet i obejrzę to w kinie na dużym ekranie, nie na żywo.
Tak.
Natomiast no, jeżeli ja mogę obejrzeć spektakl w Warszawie na żywo, albo za 20 zł obejrzeć go przez telewizor, to ja się jednak zdecyduję na wizytę w teatrze, wszakże pod warunkiem, że uda mi się wyrwać bilet, no bo to jest największy problem.
No właśnie, no właśnie.
Więc to miał potencjał.
No tak, wydaje się, że na papierze ma taki sens, no bo są super rzeczywiście sztuki, jest mega dobra oferta kulturalna, kulturowa, wiesz, jakby tutaj nie ma co się oszukiwać i wiadomo, no do Zachęty wypada się wybrać jednak, no bo nie ma takiej technologii sensownej, znaczy jest taka technologia, ale jakoś nikt się nie kwapi, żeby to zrobić, jakiś VR. Natomiast jakby tutaj wydaje się, że teatr był takim ciekawą, ciekawą ofertą, no ale coś nie pykło.
No niestety.
Nie pykło. Za to pykło czy nie, pykło pani z Deutsche Bahn.
Za to pykło. Tak, pykło pani, słuchajcie.
Słuchajcie, tutaj tak, do dzisiaj usłyszałem historię o tym z trzeciej ręki, że jak przyjeżdża irańska delegacja na targi handlowe do Kielc, to zajmują się generalnie oglądaniem Pornhuba w pokoiku, co myślę, że <laughs> jest jakąś generalnie metaforą
Niesamowita sprawa. Okej.
sensowności targów branżowych. Natomiast pani, tak, że, bo o czym Pornhub, więc tutaj dzisiejszym ostatnim hitem ostatnich dni na Pornhubie jest właśnie wyszukiwanie konduktorki niemieckiej.
Tak.
33-letnia pracownica firmy Deutsche Bahn miała nagrywać filmy porno po pracy. Problem polega na tym, że w wagonach, które były już puste, stały gdzieś tam na bocznicy i odgrywała rolę tak zwanej dominy, dominatrix, i która przy pomocy bata karała pasażerów <laughs> za brak biletu.
Gdzie są te filmy? Nie. Przypominamy, że Domina to nie jest ta sama osoba, o której śpiewał ten chór gregoriański Ameno.
Dominy. Nie, to nie, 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 nie.
Ameno. Nie, Domine? Ameno, oni byli Ameno, jak się nazywali?
Tak, nie wiem, jak się nazywali, ale śpiewali.
Dominatrix.
Domin.
Dominatres.
<laughs> Więc było tak, że działo się naprawdę to, co oglądamy we filmach, czyli <laughs> przychodzą konduktorzy, łapią pasażerkę na gapę, a później idą do jakiegoś pobliskiego hotelu i wymierzają jej przy pomocy batów karę za brak biletu.
Dominatres. To
<laughs> Przepraszam.
myślę, że jest to najlepsza kampania rekrutacyjna dla służby ochrony kolei, jaką słyszałem.
Tak. I tutaj pani z Deutsche Bahny robiła dokładnie to samo.
O.
Co ciekawe, nie znamy nazwiska tej pani, natomiast ona miała na imię Teresa, więc w ogóle tradycja podtrzymana dla młodszych słuchaczy. Teresa O.
Młodszy.
Przepraszam.
Można znaleźć gdzieś pewnie na strychu w domu u dziadka nie zdigitalizowane wersje VHS.
Gazetki. Tak, albo filmy na VHS-ie. Więc jakby imię obliż, no i pani wymierzała karę.
Nie obliż, proszę.
Niestety jej tłumaczenie...
Nom chyba, nom obliż.
No bliż, obliż.
Obliż.
<laughs> W każdym razie pani wymierzała karę, no i twierdziła, że to, co robi po pracy, to nie jest sprawa pracodawcy. Pracodawca miał na to nieco inne zapatrywania, ponieważ pani po pracy korzystała jakby z rzeczy, które służyły jej do pracy, czyli z wagonów, z kabiny konduktorskiej.
Mało tego, że jej służył do pracy, innym ludziom też służył do pracy.
I tym ludziom też służyły do pracy.
To jest chyba ten problem.
Więc niestety pani musiała się pożegnać w tempie ekspresowym, gdyż dostała dyscyplinarkę.
Proszę to się jakoś...
Ja uważam, że trochę słusznie, trochę niesłusznie, bo z jednej strony no, <laughs> robiła to, co lubiła po robocie, ale robiła w robocie, więc no niestety pani została zwolniona, no i
Ale w robocie. Niestety. No nic. Cóż, i tak przepadła ta niemiecka emerytura. Przepadła niemiecka emerytura. Ale może spraw autorskich jakoś wyżyje.
tak.
Z ZAiKS-ów wyżyje.
Za X-ów na pewno wyżyje i z płatnych subskrypcji na Pornhubie. Nie wiem, o czym mówię.
Nie wiem.
Nigdy nie płaciłem za pornografię, nie stać mnie. Na koniec byśmy powiedzieli o czymś A, za młody i za piękny, jak brylant, oczywiście.
Nie, jesteś za młody i za piękny, żeby za to płacić. To tak jest. Tak jest.
Jestem zbyt młody i zbyt piękny, by płacić za seks, baby. I na koniec, no, coś pozytywnego.
Na koniec coś pozytywnego, czyli co <laughs> wybieranie gatunku.
O wymieraniu gatunków. <laughs>
Coś my wiadomo. Więcej miejsca dla ludzi.
Więcej miejsca dla ludzi, bo jest nas coraz więcej Polaków i ludzi.
Dokładnie. Nie będą się jakieś małpy pałętać po tajlandzkich ulicach. Coraz więcej Polaków, coraz więcej ludzi. Lacoste już po raz drugi Zamiast swojego ikonicznego krokodylka na polówkach. Czyli to są polówki, to jest to ubranie, które można nosić na tak zwanego wampira, jeżeli jest się, czyli podniesiony kołnierzyk, jeżeli jest się z Radomia albo okolic i jeździ się białą betą.
Podniesiony kołnierzyk. Ewentualnie jak jest się Erykiem Cantoną, który swój trykot piłkarski, jego znakiem rozpoznawczym, bo stawianie kołnierzyka i au revoir.
To prawda, to prawda. Wiem, ale jemu było wolno, bo umiał grać.
Jemu było wolno.
Natomiast Lacoste, żeby podnieść świadomość tego, że wymierają gatunki, wypuściło serię, i tutaj chyba się nie pomylę, 10 koszulek z różnymi logosami. I ilość tych koszulek odpowiada
Endangered. Ilość czy liczba?
liczba, w sensie 10 koszulek i jakby każda koszulka została zrobiona w takiej ilości, jakiej zostało gatunków, czy sztuk tego gatunku na tej ziemi, na tym West Padole.
10. Mhm. Sztuk tego gatunku policzonych, tak.
Co znaczy, że jakaś tam foczka jest w 3000, ale inny śmieszny kangur, czy tam ryś jest w 36 sztukach.
Jakiś ryś, jakaś sówka, żaba,
No i oczywiście jak to współczesna gospodarka opiera się na rzeczach, których nie można dostać, czyli tego już nie można kupić.
whale. Znaczy można było kupić 22 maja chyba przez chwilę.
No, można było kupić pewnie przez 30 sekund, podejrzewam.
Tak.
Natomiast można je oczywiście dostać w tak zwanym resellu za $1000.
Ale pieniądze idą na...
Tylko że te pieniądze, jakby spokojnie tutaj, bo pieniądze z tej oryginalnej sprzedaży, oczywiście cały dochód, jak to się mówi, idzie na cele charytatywne. Natomiast w resellu, no to już idzie na takie cele, jakie tam DJ Khaled sobie obrał, czyli rozumiem, że kolejny teledysk z Emilii Ratajkowski.
Obrał. Mhm. I wzmacniający to świadomość ludzką.
Tak.
A jeszcze ostatnia rzecz mi się tu przypomniała.
Tak.
Wybory się zbliżają. Ja nie mogę powiedzieć, na kogo macie głosować, bo no nie mogę.
Bo nie mamy swojego kościoła Jambony, żeby mówić takie rzeczy ludziom.
To znaczy powiem tak, gdybym miał zarejestrowaną jakąś działalność partyjną, to oczywiście bym wam powiedział, żebyście głosowali na Kościół Jedi albo nie wiem, na Kościół
Me spaghetti dla...
Jaime'ego Lannistera, ale nie mogę tego powiedzieć. Natomiast poręczną ściągawkę przygotowała dla swoich fanów Pamela Anderson.
O. Rzeczywiście zapomniałem o tym. O wyborach w Polsce.
O nie, nie tylko w Polsce, gdyż ona przygotowała do Parlamentu Europejskiego.
Parlamentarnych. Bo do Parlamentu Europejskiego, no to sensie...
O Jezus Maria, aż mnie taka błyskawica ugodziła.
Przepraszam.
Jacek, jeden z najbardziej politycznie uświadomionych ludzi, jakich znam, pomylił wybory.
Przepraszam. Błagam, może kiedyś, może kiedyś. No tak, bo tak, już się wytłumaczę, po prostu chodziło mi o to, że to jest prawdziwy parlament przyszłości, nie jakieś tam słupki ludzkie, które podnoszą ręce i naciskają guziki w krajach członkowskich, tylko parlament, uniwersalizm.
Co ty, jakiś minister? O, tak, tam się nie głosuje.
O to mi chodziło parlamentarne.
Tam się przychodzi, żeby wziąć dietę i się zdrzemnąć, jak nasz ulubiony Janusz Korwin. Mikke, nasz ulubiony seryjny Wolnościowiec. I Pamela Anderson, pan Anderson, kiedyś Lee, teraz już Anderson, przygotowała poręczną ściągawkę dla swoich fanów, miłośników, czytelników i oglądających dalej powtórki Baywatcha, na której zasugerowała, w jakich krajach na jakie partie głosować i w Polsce wygrała partia osobno.
To znaczy wspólnie.
Nie, taki żarcik dla bardzo starych ludzi było kiedyś taka...
To znaczy... Nie no, Ryszarda Petru.
Teraz.
Teraz to Ryszard Petru by tak powiedział.
A teraz osobno partia.
Nie no, w sensie, że jak razem to osobno powiedziałby Petru. To jest ten żart.
Tak, nie, bo chodzi o to, ja nawiązałem do czasopisma Razem, które było fajne i miało w środku mnóstwo ciekawych wywiadów z ciekawymi ludźmi, a na ostatniej stronie, nazywanej Osobno, była goła baba, no więc żart dla bardzo starych osób.
Kłam, to jest żart dla starego. Ja myślałem, że to jest po prostu żart z Ryszarda Petru, który na pewno by tak przedstawił tę partię.
No, nie, tu chyba właśnie po to, tu jesteśmy we dwóch, ty przedstawiciel młodości, ja przedstawiciel trochę młodości innej, żeby, wiesz, się balansować, bilansować, podwójnej, tak.
Młodości podwójnej. Rozumiem. Rozumiem. Nie no, to jak ze wszystkim, kto zrozumiał, zrozumiał, a kto nie, no to
Pozdro dla kumatych.
się dowie. Nie wiesz, o co chodzi, to weź się dowiedz.
To weź się dowiedz. Tak właśnie, nie przeklinamy już.
Cytując klasyka. Nie, podobno nie.
I tak to wygląda. Spoiler.
Partia Razem.
Spoiler.
Ciekawe.
Skończyła się gra o tron.
A tak, to może już kończąc tutaj, kończąc te końce, skończyła się gra o Tron. Oczywiście Radek zrobił super, czy zrobił super infografikę, to może za dużo powiedziane, bo ukradł tweeta, ale generalnie sprawdzi.
Wykorzystałem tweeta i zrobiłem swoją wersję infograficzki.
Tak, czyli jak wszystko w internecie, uczciwie podał materiał źródłowy i zrobił infografikę, mikroinfografikę o tym, jak zmienia się, jak często wyszukiwana była fraza anuluj subskrypcję HBO po kolejnych odcinkach.
Tak. Po kolejnych odcinkach.
No i oczywiście ostatni odcinek ostatniego sezonu był tutaj hitem.
Nie możemy powiedzieć, kto przeżył, a kto zginął, bo to byłby obrzydliwy spoiler. Ale powiem tylko, że moje przewidywania z poprzedniego tygodnia się trochę sprawdziły.
Myślę, że wszyscy już to widzieli. No tak, no tak. Natomiast prawda jest też taka, że dlaczego to mówimy, że tak czy owak HBO zarobiło na tym troszkę ponad 2 miliardy dolarów.
Na wszystkich sezonach.
Jest tutaj bardzo dobry, bardzo dobry artykuł z magazynu decider.com.
Decider.
Tutaj mega rzetelna praca, naprawdę.
Są w nim tabelki. Ja go czytałem z wypiekami na twarzy.
Są tabelki.
Są zestawienia wszystkich sezonów, koszty.
Radek napisał do autora, żeby wysłał mu cały artykuł w Excelu.
Tak, koszty poszczególnych sezonów. Pierwszy kosztował 5 milionów za odcinek, czyli 60 baniek. Ostatni kosztował 15 za odcinek, czyli razem 90.
Ale to głównie pensje chyba pochłonęły aktorów.
Tak, no bo pod koniec piątka głównych odtwórców brała po milionie za odcinek.
Jak w Przyjaciołach.
Tak, tylko Przyjaciół kręcono więcej w sezonie i krótsze odcinki. A tutaj faktycznie wykonywali ciężką pracę fizyczną.
No bo wiadomo, bo siedzieli w studiu z dykty i były żarty, które zostały ukradzione pewnie z jakiejś gazetki.
Tak. Więc artykuł jest świetny, no i podsumowanie jego 2,28 Miliarda dolarów, przy czym to jest zysk, nie wpływy czy coś, to jest to, co zostało HBO.
Tak.
Oczywiście to są estymacje, ale takie educated, jak to się mówi, guesses i guesstimation, to bardzo ładne słowo.
Educated guess.
I artykuł warto przeczytać i popatrzeć na te cyferki. Gość wykonał naprawdę fantastyczną pracę i 2,3 miliarda. I oczywiście my jak najbardziej krytykujemy i disujemy ósmy sezon, ale nie czarujmy się, kurde, 9 lat wspólnie spędziliśmy z roczną przerwą, co było straszne.
Tak? A, tak, tak. Wszyscy zapomną już o tym zaraz.
Więc nie pozwólmy, żeby te minusy pozwoliły nam przysłonić plusy i jeżeli będziecie robić powtórki, to po prostu zatrzymajcie się, nie wiem, na szóstym sezonie albo w połowie siódmego.
Tak jak ja i moi rodzice.
Też opcja jakaś. Na przykład zapomnijmy wszyscy, że był ósmy sezon.
No i tak największym wygranym jest Martin, który zobaczył, jak się to skończyło i teraz cokolwiek by nie napisał, może wziąć swoją wersję.
George R. R. Martin. I może napisać swoją wersję. Aha, obiecał, to już na sam koniec. Obiecał, że za rok, jak przyjedzie na konwent do Nowej Zelandii, gdzie go zaprosili, chcieli mu zapłacić za bilet, on powiedział, żeby innym ludziom, których nie stać, zapłacili.
Że będzie.
Obiecał, że w 2020 roku, jak przyjedzie na konwent do Nowej Zelandii, nie pamiętam nazwy, przepraszam, przywiezie ze sobą kolejny tom. Tyle razy już obiecywał, że ja mu nie wierzę. Ten człowiek słowa prawdy w życiu nie powiedział, ale a nuż.
Może.
Właśnie ja zacząłem powtórkę, zacząłem czytać od początku.
A, cieszę się.
Od drugiego tomu, bo pierwszy jeszcze pamiętam, o dziwo, a od drugiego, żeby sobie to ułożyć w głowie.
Warto czytać. No, to były takie pewnie twoje lata intensywnej młodości.
Nie, ja zacząłem czytać pierwszy, ja zacząłem czytać pierwszy tom po pierwszym sezonie, bo ja czekałem, aż Martin skończy.
Szczyt intelektualny, 23 lata. A, rozumiem. A to nie było tak, że książka powstała najpierw, potem film?
Nie, w 2011 wystartował serial, a dosłownie 2 tygodnie czy 3 tygodnie po starcie serialu, a może 2 miesiące, premierę miała książka Taniec ze smokami.
Serial? Ale to jest pierwsza część? Nie.
Nie, to jest ostatnia część.
No właśnie.
Pierwsza część to gdzieś 90 któryś rok. Mnie znajomi przez 10 lat namawiali, żebym zaczął czytać.
No właśnie. Tak.
Czytaj Martina, warto. Powiedziałem, nie, poczekam, aż skończy i bym jeszcze siedział i czekał. Także.
No i byś teraz nie miał ręki.
Tak.
Tak.
Tak by było.
Dobrze, to może skończymy tak podcastowo-YouTube'owo, czyli dziękujemy wszystkim naszym słuchaczom podcastu.
Za uwagę? Za wzmożoną uwagę przez 15 minut?
Za zmożoną tak, że wysililiście się bardziej niż przeglądając Instastories znajomych. I dziękujemy też naszym youtuberom, w sensie oglądającym nas youtuberom, w sensie ludziom na YouTubie. Tak, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej śmiesznych rzeczy, to oczywiście zapraszamy gdzieś indziej.
To się wytnie.
Nie, żartuję.
Operator ze śmiechu spadł z fotela. Już, Jacku, nie brnij.
<laughs> Jeżeli więcej śmiesznych rzeczy, to sprawdźcie nasze pozostałe odcinki oraz bardziej poważne treści. Możecie też wejść na stronę hicash.pl, co nas na pewno zachęci do tego, żeby ją poprawić.
I musimy kończyć, bo tu mi ludzie piszą, że są głodni.
I na koniec możemy, wiesz, to co mówiłeś tydzień temu, żeby się ruszać gwałtownie.
A, to ja to mówiłem na początku, że trzeba się ruszać.
A, trzeba się ruszać gwałtownie.
Ale my siedzimy, to nie musimy się na szczęście ruszać.
Okej, więc wiecie.
Mam jakiś spoiler, aha, John Wick, czyli czy pies przeżył w Johnny Wicku, trójce? Pies przeżył.
Psy przeżyły, bo tam są piękne dwa malinosy. Idźcie obejrzeć.
Dobra. Janusze Startupów, widzimy się za tydzień. Udanego weekendu.
Hello, my fellow sheep.
Dzieciaczki.
Do widzenia.
Hello.